Dzień dobry wieczór, witam w kolejnym odcinku z gry Internet Cafe Simulator 2. Jak widzicie, zmieniłem język na angielski, bo liczę, że po angielsku będzie jednak O nie, rachunki za prąd pewnie przyszły. To tam te 100 za prąd, to tam myślałem, że więcej będzie. Powiększ. Chciałem zobaczyć, jak tam nasze kryptowalutki, które kopiemy, ile ich mamy. O, no całkiem, całkiem dużo. Ile to jest? No tysiaczka, tysiaczka już mamy. Wiecie co? Wiecie co? Jak jeszcze na razie tu jesteśmy. Ale czekaj, bo ludzie tutaj idą nam kupować rzeczy coś. A to do automatu. Zróbmy sobie to, odpalmy sobie przy okazji. O, tę konsolkę możemy sobie zdrożeć troszeczkę. To trochę tego mamy, trochę tego mamy. Jak tam nasze antywirusy? O, nie mamy kupionego premium, to trzeba kupić. Minerki pewnie se kopią naturalnie. Tak, minery kopią. Pracownicy. Cleaner mamy działający. Pandy też. O, proszę bardzo. Tutaj nam tego pięknie, pięknie funkcjonują. Dobra. Wstawaj, bier hajs od tego chłopa. A to pani akurat była dobra. O, dostaliśmy ten. Tylko strasznie śmierdzi. Znaczy strasznie zaczyna śmierdzieć w tym naszym miejscu, ale powoli nam zaczyna iść tego. Powoli nam zaczyna iść zarabianie. Co? Czemu? Czemu jedna gwiazdka? Halo? Co jest nie tak? Teraz... No dobra, myślałem, że tego nie ściągnę. Czemu jedna gwiazdka? Halo? Ja to bym się spodziewał, że to właśnie super będzie, bo tego fajnie, fajnie obsłużenie i tak dalej. Czy on nie zapłacił? Nie, zapłacił, dobra. O. Dawaj pieniądze. Ty! A wiedziałem.
Ale się... Ale... Oj, rozwaliłem na nim swój kij baseballowy. No niestety. To kupiłem jeszcze krzesło plastikowe, żeby na kolejne stanowisko w przyszłości. Żeby już mieć. Dobra. Tutaj akceptujemy, oczywiście. A mnie denerwują ci ludzie, którzy próbują mi coś ukraść, chcą nie zapłacić. Idą sobie do kafejki i nie płacą. No nie wierzę w nich. Oczywiście kupujemy baseballa. Tego bym uderzył, żeby przypadkiem nie zrobił jakichś niebezpiecznych rzeczy w mojej kafejce. O! Dobry człowiek, pieniądze zapłacić chce. A, to mi po prostu ktoś ukradł monitor, widzę. To fajnie. To akurat super. Ty gnoju, mi pewnie monitor ukradłeś. O, to jest jakiś... Oj, co mu się stało? Chyba faktycznie, jak prowadzę ten, to nie mogę sobie iść nigdzie, bo mi już okradają mnie. Wszyscy. Tego mogę długo zatrzymać, bo on ma nieskończoną ilość czasu. To teraz muszę sobie zadbać o wszystko. Dobra. Jak to nasze stanowisko? No niby nieskończoność ma, no. O, 3 gwiazdki! Dobrze. Tak, myślałem jeszcze o kupieniu jakichś gier może dodatkowo. Ale czy to ma sens? Na razie raczej nie. Jedzenie, potrzebujemy kuchni. To te automaty są najlepsze, no i bo automaty oni przychodzą, płacą, nie muszę tutaj w ogóle... Nie muszę się o nic martwić. A jest, to jest ten odkurzaczek. Nie, nie gaśnica, spray. Ten nam sporo zapłaci. Bo ten już tu długo w miarę siedzi. A tutaj monitor ukradli, to będę musiał <laughs> zamówić.
Where is monitor? Zamazor. Potrzebuję jakiegoś fajnego monitorka. Monitory. Gamingowe monitory może nie. Takiego bym sobie kupił, wiecie? LCD LED. Bo nie nawet. No nie, taki tak się najbardziej opłaca chyba. Dobra, jak tamtego? O! Zapłacić je w końcu. Spoko, spoko, dobrze, długo, długo był. Dobra, teraz tak. Jak tamtego znowu, nasze kopanie. Coraz więcej, coraz, coraz więcej. Lecimy do przodu. Oj, oczywiście, oczywiście, znowu będę... Ja nie mogę. Nie wiem, o co chodzi z tym. Wytłumaczcie mi może, o co chodzi z tymi ludźmi. No, czy to jest takie irytujące? Przecież to nie ma nawet sensu, że coś takiego się dzieje. Nie ma żadnego sensu. Dobra, wywalone was ludzie. Nie wiem, ta gra naprawdę, naprawdę powoli irytuje. Bo tutaj się dzieją rzeczy z dupy po prostu. Rzeczy się dzieją tu rzeczy z dupy. No, czemu niby akurat w tym momencie przy taki chłop, który wybuchnął? No, dlaczego się to wydarzyło? O co chodzi? To nie wiem, dlaczego, dlatego, że kopię kryptowaluty, to jakoś tak działa magicznie? Mogłoby to jakoś gra wytłumaczyć, a nie? A nie tak se po prostu, o, hub ci wybuchnie, nie? Tyle. Hub wybucha, no. Naturalna kolej rzeczy. Dobra, to postawimy tu. To postawimy tu. O, ten komputer tutaj. Wszystko. Nie wiem, co to są, nie wiem, o co chodzi. To za element gry, że przychodzi hop, który robi Allahu Akbar, czy inne rzeczy. Ale ja mam podkładki, bo myszkę zgubiła się najwyraźniej. Nawalić tę podkładkę. Tak mi ona do niczego niepotrzebna nie jest. Dobra. Dobra, naprawione. Wszystko działa, wszystko działa. Te trzeba jeszcze poustawiać. Bo oczywiście musiał je rozdupić. Wszystkie moje maszynki piękne. Arcane'owe, najlepsze, najlepsze źródło zarobku, jakie mam. Poza koparkami oczywiście. Bo koparki na dobrą sprawę są lepszym źródłem zarobku. Tylko nie, w sumie nie są takie dobre. Bo zanim one zaczną na siebie zarabiać, to minie sporo czasu.
Dobra, co chciałem zrobić dzisiaj? Co chciałem zrobić? Nie, to na pewno nie, na pewno nie grać w to. Co to robi? O. Możemy muzykę puszczać. Tylko najpierw musimy sobie ulepszyć różne rzeczy. Hot dog cart. Możemy sobie kupić wózek z hot dogami. Możemy sobie kupić, o, farbę, ale farbę mamy jakąś już kupioną. A nie, na sufit chyba nie mamy. Dobra, nieważne. Tu byłoby fajnie sobie kupić kuchnię. Albo ewentualnie zatrudnić w employee. It can protect your shop from all kind of attacks and neutralize with a very fast reaction. Ja bym kupił sobie to jeszcze. Dobra. Teraz możemy sobie już sobie chodzić normalnie po mieście. Po tym jak zakupiłem sobie bodyguarda. Tego sobie zadajemy. O! A to jeszcze nie mam, nie, nie stać nas. Będę chciał to kupić. Faktycznie. A ja sobie jeszcze pobiegam tak troszkę po tym mieście. Może znajdę jakieś fajne miejsce. Widzę tutaj koniec mapy. I myślę, że w końcu będę musiał za jakiś czas spróbować się zbugować. Przetestować, jak ta gra sobie radzi z bugami, glitchami, tego typu rzeczami. Widzę, że takie po prostu miejsce, że w sumie nic nie ma, a mogłoby być. Jakaś streamerka. Tutaj, nie wiem, możemy... O, dostałem 30 tych dolców. Tu mamy oczywiście kopareczki, możemy sobie kupować różne rzeczy, mining karty, rig. No hopie, nie blokuj mnie. Tu jest ciekawe miejsce, ale tutaj widzę, że się nie da nawet wyskoczyć. A, wyskoczyłem. Ale tu jest ściana niewidzialna, invisible wall. Dobra, zapomniałem, że muszę i tak tym ludziom pozwalać na korzystanie z komputerów. W sensie, że jak oni tu siedzą, to muszę podejść do komputera, muszę zaakceptować ich requesty. Ale już na pół godziny, już na pół godziny, jak zauważycie, już na pół godziny chcą siedzieć tutaj. O niedobrze, niedobrze, niedobrze. Ten jest niewłączony. No i teraz git. Niewłączony był oczywiście nasz ten. Niewłączony był nasz klimatyzator. Tego muszę zdzielić. Ten jest irytujący chłop. Beggar. Ale go ładnie, ładnie go przekopują wszyscy.
A ty złodzieju. Mogę przetestować w sumie tego strażnika, coś co zrobi strażnik. Ale wolałem wziąć złodzieja, bo irytuje. Ej, dobra, no. O, witaj panie złodzieju. Znowu jesteś zbugowany. I tak cię zdzielę jeszcze raz. Tu w ogóle, jak pamiętam, z tego co właśnie wiem, to tutaj jest coś takiego jak klub. Kurczę, długo grają. Znaczy długo korzystają ogólnie, nie tylko grają, ale długo korzystają. O! A, już powoli, powoli, wiem, wiecie, powoli już się jakoś tam odbijamy od dna. Powoli się naprawia wszystko. Tych mi się wydaje, że trzeba po prostu co jakiś czas uderzać. A, biegł nasz bodyguard. Jok, ale mu z pół obrotu. Ty dobry jesteś, chłopie, dobry. A ja w końcu, tak uważam tak. Mam, co ja mam właściwie? Krzesło mam. No. Nie, bo chciałem sobie kupić kolejne stanowisko. Pyk. Pyk. Ty, to dobre, to w sumie <laughs> nawet jest takie bicie tych ludzi. Tu jest w ogóle pedobear, to jakieś stare nawiązanie, stare. Nie, takie klawiaturki to ja chyba wolę jednak zainwestować w lepsze. Albo VR'a kupię, wiecie? No. Spróbujemy z VR-em. To jest na pewno najgorszy VR chyba. Ale spróbujemy, spróbujemy. Nie wiem, po co są te płytki w ogóle, empty disk. Nie mam pojęcia, po co to jest. Zgaduję, że po coś na pewno. Tylko po co? Dzięki. 324 dolce, no nie no. Pełna kulturka. Ha, nie płaci, nie płaci, pa, zaraz dostanie lepy. Albo nie? Chyba jednak nie korzysta. A, <laughs> nie, przecież nie pozwoliłem mu korzystać z komputerów, także nie miał nawet jak zapłacić. O, możemy sobie podwyższyć te koszt, pieniądze możemy sobie podbić. To naprawdę nie satysfakcjonuje cię moje miejsce. Mail. Mail, co jest? A, dobra, dobra.
Pyk. Nie, ja chcę zobaczyć sobie nie to, tylko chciałem zobaczyć www i Zamazor. I teraz tak, jak z VR, to my mamy... A, mamy najgorszy kontroler VR-a. Headseta mamy oczywiście najgorsza, to akurat widziałem. I teraz to jest potrzebne do VR-a. Gamer Table, Simple Gamer Table, Basic. O, jest VR Table. Jest Basic VR Table. Mamy to, co chcieliśmy. Czyli kupuję i zaraz... O! Znowu ktoś chciał nas oszukać. Ale nasz strażnik tutaj pilnie stoi na straży porządku, prawości w ogóle. A widzę te piękne te lampy, to są już tak w stanie są ciekawym. Jest nasz piękny tutaj dostawca, mamy. Mamy stół do VR-a. Postawimy, co to jest. Dwa kontrolery trzeba, naprawdę. Takie głupie. Czy on właśnie bez płacenia? Tak, bez płacenia. Zaraz zostanie z pół obrotu. Pyk. No i jest. Nie ma. Coś to potrzebuję do tego VR-a. A no tak, jasne, że komputera potrzebuję do VR-a. To powinno być dla mnie oczywiste akurat. <laughs> Że potrzebuję komputera do VR-a. Co to jest? Jakieś dziwne tego linia. Wiem, że tego trzeba zdzielić i tego jakiej za chwilę Ahmeda jak go gdzieś spotkam. Bo już dawno go nie uderzyłem, a możliwe... O, jest, jest. Może mi zaraz chcieć się wbić. O, Jinx chyba. Takie, nie wiem, tak wygląda jak Jinx z Lola. Dzień dobry. To jest nie tak. No wiecie pan, ja tutaj dobry człowiek jestem, ja nic nie robię złego. Ale drogie, ale dobra, kupiłem. Dużo pieniędzy wydałem, ale mam ich dalej sporo. I to... Tak się zastanawiam. Chyba to najlepiej.
Nie, no w sumie nie potrzebuję tego. To jest chyba dobre. Może być. To więcej będę miał klientów, to jest zawsze dobre. Nie wiem, jakie to są w ogóle przeliczniki, nie? Co znaczy więcej klientów? Co nagle? Jak bardzo więcej to jest? To więcej. Ale będę musiał płacić te wszystkie rzeczy. Jest Limitless, to jest chłop, który może siedzieć u nas nawet całe, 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 całe życie. Oczywiście śmierdzi, więc trzeba tutaj posprzątać, posprejować. Tej komputerki sobie popatrzymy, jakie mogę sobie kupić. Mam z 500 dolców. Nie, w sumie tutaj chcę być, tak. Tylko tego zaraz daję, pozwoliłem mu korzystać. No, halo. Jest, dobra. Też max, też limitless. No i komputerki poszukujemy. Computer cases. No. Niektóre są fajne, niektóre są fajne. Tego możemy kupić. Albo w sumie. Jakby do VR-a, bo ja mówię teraz o VR-ze, nie? Który komputer by do VR-a kupić. No, jest całkiem dobrze, całkiem dobrze. Dobra. Kupię ten komputer, niech będzie. No i mamy mało pieniędzy znowu, ale to nie szkoda. Nie ma źle, nie ma tragedii. Oj, znowu się spray skończył, no nie wierzę. Zdzielić znowu trzeba jakiegoś... Co to jest? Co tutaj to jest takiego dziwnego, jak tu przebiegam? Nie wiem. O, jest nasz dostawca leci. Zrobię oczywiście tak, pyk. Kupujemy spraya. Możemy wyczyścić nasz <laughs> zapach u nas, stąd. To jest super akurat. O, tego trzeba. Pyk. No i kozak. I tu mamy, proszę, proszę ja ciebie, mamy VR-ka pięknego. Teraz nasi klienci mogą z VR-a korzystać nawet. Jak tam komputerki, jak tam leci czas, całkiem nieźle, całkiem nieźle.
Sporo, sporo hajsu weszło. Ile tych? 10 dolarów. Nie, to się kompletnie nie opłacało. Ten tip box to jest taki syf, to jest tak useless. To jest tak zupełnie nieopłacalne, że szkoda o tym gadać. A widzę, że tutaj króciutko, ale jednak chcą. Ale w końcu zbudujemy kuchnię, ale w tym odcinek to było tyle. O, jeszcze oczywiście musiało się coś wydarzyć ciekawego. Oczywiście, super. Oczywiście musiało się coś wydarzyć, jak zwykle. Płać, płać, dzięki, miło, miło. A teraz spadajcie. Tu muszę pana od VR'a tutaj komputerek użyczyć. I tak, wracając, to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, widzimy się w następnych odcinkach, no i cześć!